Siemanko, widziałem, że w sklepie premium jest K P Z zero siedem R H, dlatego dzisiaj nim zagram. Moduły, które używam na tym pojeździe, są następujące: wenta, staba i dosyłacz. Drugi zestaw, jaki bym tutaj ułożył, to byłaby to na pewno turbosprężarka, wentylacja i dosyłacz, żeby mieć troszkę lepszą mobilność, mimo tego, że ten czołg już sam w sobie jest mobilny, bo tutaj maksymalna prędkość to sześćdziesiąt pięć na godzinę. Dodatkowo trzy tysiące sto pięćdziesiąt trzy D P M, zero przecinek trzy celności, jeden trzydzieści celowania, także to są naprawdę świetne statystyki. Ulepszenia polowe, które wybrałbym na tym pojeździe, są następujące i możemy przejść do pierwszej bitewki K P Z zero siedem R H. Kopalnie, losowanie na szóste tiery. Na A P kach K P Z ma dwieście pięć peny, dziewięćset sześćdziesiąt dwa prędkości pocisku, na hitach dwieście pięćdziesiąt pięć peny, osiemset siedemdziesiąt prędkości pocisku i uwaga, na hekach dziewięćdziesiąt peny, trzysta dwadzieścia alfy i osiemset pięćdziesiąt prędkości pocisku. Także te parametry na hekach są naprawdę świetne. Można sobie je często ładować właśnie na jakieś siódemki, czy też Buraska, E B R, R H M, A, W T K i na spokojnie będziemy przebijać takie miękkie czołgi. Właśnie z tych heczków. O, jest. Ojojoj. Obawiam się, że ten gracz w K W dwa może do mnie strzelić, dlatego tutaj uważam i strzelam do tego C S a tak. Dobra, mogę jeszcze jedną pestkę chyba strzelić. Dobra, dostał. Szkoda, że przyjąłem takiego snapa w sumie od niego. Miał troszkę szczęście, że mógł, że mógł, że trafił w ogóle ten pocisk. Bo strzelanie takich snapów nigdy nie kończy się dobrze. Ajajaj. Tutaj była szansa na gąskę, o właśnie, jest szansa na gąskę. No akurat granie takim K P Z-em na siódemkach to w sumie to nie jest żadne wyzwanie. Mamy tutaj dobrą penetrację, dobry D P M, więc możemy sobie trzymać te czołgi na traku, a większość graczy na szóstkach po prostu nie ma naprawy na załodze i te czołgi często stoją po dziesięć sekund na gąsce i się nie naprawiają. To jest właśnie duży problem, że dużo osób nie wie, jakie perki dawać na sam początek gry. Zresztą nie dziwię się, bo sam kiedyś miałem z tym problem, dopiero później zacząłem to troszkę ogarniać. Ale co ma zrobić taki nowy gracz, który dopiero zaczyna przygodę z wotem? Gra jest ciężka, jeżeli chodzi o właśnie takie zrozumienie, jak działa system spotowania, jak działa system załóg, modułów, wszystko to jest naprawdę ciężkie do ogarnięcia, więc to jest w pełni zrozumiałe. Ok, mam tysiąc sześćset uszkodzeń na samym początku bitwy. Co ciekawe, ten pojazd ma jeszcze dobre opuszczenie działa, to zaraz może uda mi się zaprezentować na przykładzie, o, na przykładzie, no, T pięćdziesiąt dwa, halo. Ty jedziesz tutaj, szkoda, że mam golda załadowanego, ale jest udesik, może uda się go trafić. Bugi do mnie strzela i się do mnie odbija. Muszę uważać, jest bok wieży Udesa, dostał. Ale dużo pestek odbijam, przecież ten czołg jest tak papierowy, że nie wiem, mam <laughs> duże szczęście naprawdę. Zobaczcie to, ten pojazd ma dziewięć stopni opuszczania lufy. To jest naprawdę świetna wartość. Na takich mapach jak Cichy Brzeg, Kopalnie, jakie tam są jeszcze mapy Tundra, możemy to wykorzystać. Ojej, oj, są problemy tutaj. Dobra, żartowałem, jest ok.
Dobra. A, i myślałem, że Skodą uda mi się postawić na gąsce, ale niestety nie trafiłem tego pocisku. T czterdzieści trzy podpała jeszcze. To grubo. Dobra, T czterdzieści trzy zużył gaśnicę. Jest teraz na jeden strzał, można by się go zaraz wykończyć. Nie, już raczej nie będzie pikował ten gracz. Dobra, to pora się przestawić i tak się w sumie zastanawiam, czy... Okej, trafiłeś takiego snapa W Z-ką, ciekawe. Tak się zastanawiam, czy mogę zjechać teraz z górki i przejechać sobie tutaj na tę pozycję. Chyba będzie dobra decyzja. No, zrobię w ten sposób. Pamiętam, jak się zjeżdżało tutaj z górki? Chyba tak. Dobra. Zjechałem, nie zabrałem sobie H P. Czemu do mnie strzelasz? Przejadę dalej. O, wyspotowałem I S U. Mam teraz spota prawdopodobnie. Ale to nie jest żaden problem. Zaraz tego T dwadzieścia dziewięć będę mógł strzelać, jak złapię tutaj dobry kąt, albo i nie. O, jest T pięćdziesiąt dwa. Załaduję sobie haeczki, żeby strzelać do tych czołgów, w zasadzie do tych T D ków. Dobra, trzysta sześćdziesiąt dwa, piękna sprawa. Mam bicie na S U, trzysta osiemdziesiąt cztery. No mówiłem, te haeczki tutaj robią naprawdę ogromną robotę. Mam bicie na wieżę, trzysta osiemdziesiąt dziewięć. Pięknie, pięknie. I S U nie przebije z H E K. I S U strzeliło, dobra. Muszę zaraz wykończyć tego I S U i zająć się T pięćdziesiąt dwa, T pięćdziesiąt dwa. Uuu. Aj, nie polosowało mi, dobra. Gracza w T pięćdziesiąt dwa wypadałoby teraz rozwalić i... Uuu, co to był za strzał? Dobra, mam być na T dwadzieścia dziewięć. I zaraz pojadę na te czołgi, które są na wodzie. Kurczę, pięć tysięcy sto uszkodzeń, ale dobra bitwa. Ale rzuciło mnie na szóste tiery i na mapę, na której mogłem zrobić taki wynik, no bo jednak kopalnie na szóste tiery dla takiego K P Z to czysta przyjemność w sumie. Dobre opuszczanie, dobry D P M, mobilność, przez to mogłem zająć górkę i z górki zrobiłem praktycznie cały damage. Ok, mam bicie na Skodę. Może uda się jeszcze dwa razy strzelić do tego gracza. O, może go wykończę. Tak jest. pięć tysięcy sześćset uszkodzeń i tylko jeden frag? Ciekawe. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem. pięć tysięcy sześćset uszkodzeń, dwa tysiące dwieście po spocie, wsparcie duży kaliber, M K. Użyję oczywiście tutaj. O nie, najgorzej, zapomniałem tutaj odblokować i przez to dostałem expa na załogę, a nie na czołg. I <laughs> kurczę, tak to miałbym już ulepszenia polowe. Wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Tym razem mapa Malinówka, losowanie na dziesiątki. Jest kontrast, jest kontrast. Była bitwa na szóstkach, to teraz na dyszkach. Pojadę sobie na górkę, zobaczymy, czy uda się coś zrobić właśnie takim K P Z-em.
Na dziesiąte tiery. Mam w drużynie Krana, więc teoretycznie powinniśmy wygrać tę górkę, bo Kran jest mobilniejszy. Dojedzie sobie szybciej tutaj na tę pozycję, jeżeli zagra agresywnie. Zobaczymy, zobaczymy. Wracając do K P Z, to to jest czołg, który jest dobry dla osób, które już mają jakieś pojęcie o wocie. Wiedzą, jak działa mechanika spotowania, no bo jednak ten czołg jest strasznie papierowy, więc jak dostaniemy spota na jakiejś pozycji, gdzie musimy stać bez spota, na przykład na Prochorówce jest to krzaczek C jeden albo G jeden, tam jak dobrze się ustawimy, to będziemy mogli strzelać do przeciwników na środek, nie, na środek, na środku. A jak wyjedziemy za bardzo z krzaka, to dostaniemy spota i możemy właśnie zginąć w ten sposób. Także raczej ten czołg polecałbym osobom, które już jakieś tam doświadczenie właśnie w wocie mają. Hmm. Pytanie, czy ja mogę się tutaj wychylić. Obawiam się, że ten Leopard tutaj przyjedzie i Hawuk. Nie wiem, czy chcę tak grać <laughs> tym K P Z-em, szczerze mówiąc. Chyba poczekam za moimi hatekami. Nie ma sensu, żebym się pchał. Oho. Dobrze mówiłem, że Leopard tutaj przyjedzie. No i mam przerąbane. Oj, mam przerąbane. Ten Leopard strzeli do mnie jeszcze jeden raz. Nie wiem, czy uda mi się uciec. O, dobra, Leopard dostaje. Aj, czemu ty tak pikujesz? Halo. Nie możesz tak grać. Dawaj kranem, musisz go zdominować teraz. trzysta siedemdziesiąt cztery, ale miałem szczęście. Mała rolka. Leoś ma czterysta dwadzieścia alfa, polosował mu tylko trzysta siedemdziesiąt cztery, także no, miałem szczęście. Oho, jest Leoś. Nie, nie blokuj. Kurczę. Ale lipa. Okej, dobra. Okej, i Leopard ląduje w garażu. Tak mi się wydaje przynajmniej. Jest Renegat. Oj, nie ma tutaj żadnego czołgu ciężkiego, a szkoda, bo chciałem sobie tak sfarmić właśnie jakąś ósemkę. Jakby tu przyjechała. Obawiam się, że ta pozycja, ta pozycja, ta mapa i ten rozjazd to chyba nie jest najlepszy pomysł na, na K P Z. Jest Hawuk, dostał ode mnie jeden pocisk. Może uda mi się go wykończyć zaraz, nie wiem. A, on ma teraz trzysta H P. O nie, T pięćdziesiąt siedem, kurde, nie zauważyłem tego gracza. Ajajaj, przyjąłem dwa razy w głupi sposób pestkę. Dobra, jest Hawuk, nie wiem, czy uda mi się go trafić. Nie, nie uda mi się go trafić. Ale wygrywamy górkę, co jest najważniejsze. Straciliśmy Lynxa, który był na środku. No tak jak mówiłem, Kran i Eskong tutaj dominują.
Może tego T pięćdziesiąt siedem jakoś uda mi się rozwalić. Nie, nie ma takiej potrzeby. T pięćdziesiąt cztery E jeden to zrobił. Leopard jest na jeden strzał. Hmm. Raczej nic tu nie zrobię. No taka mapa niestety, taka mapa. Jedzie S-Kong. Może po włazie jakoś, mam hity. Powinno wejść. Albo i nie. Renegat się wycofał. Trafiłem we własnego Renegata, ale niestety nie przebiłem. Nie mogę tutaj tak grać. Próbuję podjechać od dołu, tak jak podjechał ten Kern i Conway. Może wtedy coś tutaj uda mi się zrobić. Bizonte. Kurczę, może być ciężko. Jest V Z. Odbiłem się od boku wieży, nie wiem jakim cudem. Indian Panzer. Hmm. Chyba nie mogę tak grać, muszę się stąd wycofać. Spróbuję podjechać od środka. Tak jak jedzie Skoda T dwadzieścia siedem. Raczej nic nie powinno mnie rozwalić, jak będę tak przejeżdżał. Raczej. A znając życie, pewnie się wywalę. Szarfutur jest na... Chociaż nie, bo Szarfutur jest na naszej bazie, to nie wiem, czy mogę to zrobić. To chyba nie będzie dobry pomysł. Skoda jest na dwa strzały. Kurczę, i teraz pytanie, czy ta Skoda dostała jakieś pociski, jak jechała tutaj tą wodą. Już wcześniej została obita do tych sześciuset H P. Pałka cofa. Kurczę, czuję się jak taki zagubiony we mgle w tej bitwie, naprawdę. Oho, Renegat chce spuszować Skodę. No dobra, to trzeba pomóc tutaj Skodzie. Może uda mi się go postawić na gąsce. Dobra, Renegat dostał. O nie, dobra. To nieco strzeliła do tego gracza w jedynce. Aha, Conway, no tak. Okej. To było głupie to, co zrobiłem. Niepotrzebnie tak pojechałem. O, jest C S, mam na niego bicie. Aha, rykoszet z hita. Okej, teraz nie trafiłem. zero trzy celności. Swoją drogą. Aha, Leopard tutaj podjeżdża agresywnie. Indian Panzer. Nie no, nie mam tutaj za bardzo jak na razie robić damage. Mam tylko siedemset uszkodzeń i sześćset po spocie i osiemnaście H P. Także naprawdę świetny wynik. Pytanie, gdzie jest ten Hawuk? Aha. Tu jest na środku. Pytanie, czy ja dostanę spota po tym strzale. Na sto procent dostanę spota po tym strzale. No pewnie, że mam spota. Dobra.
Conway musi być gdzieś tutaj. Skoro nie miał na mnie bicia, bo byłem za górką. W sensie, o tutaj, tutaj raczej, o tu. Okej. Muszę teraz czekać na spota. Szarfutur jest na drugiej stronie. Okej, trzeba czekać, trzeba czekać. O, Hawuk. Ajajaj. Czy ten V Z strzelił snapa i go rozwalił? Chyba tak. Dobra, pytanie, gdzie jest ten Conway? Nie chcę teraz jechać, bo jak pojadę, to dostanę spota i się... O, jest Conway. I się wywalę. S. Dobra, uda mi się go przebić. Czy on jedzie się utopić? Nie, nie rób tego. V Z go dobije. A nie, on się topi. No, on, on się topi. Ajajaj, jak można takie coś robić? To już lepiej w ogóle nie wchodzić do bitwy, niż właśnie jechać w ten sposób, żeby się tylko utopić. Dobra, A M B T rozwalony, jest Szarfutur, nie wiem czy uda... Oj, chyba Szarfutur mnie rozwali. No, odbił się ode mnie. <laughs> Dwa Szarfutury się ode mnie odbijają. To jest naprawdę ciekawe. Jakbym to trafił, to byłoby śmiesznie. Dobra. Dwa Szarfutury są na dobicie. Już raczej nie dojadę do tego damage'a, ale i tak. Patrząc na to, że miałem słaby początek bitwy, to dwa tysiące sto uszkodzeń to naprawdę spoko wynik. Jeszcze na dziesiątych tierach to już w ogóle. Okej, dobra. Nie dojechałem tak jak myślałem. dwa tysiące sto uszkodzeń, sześćset po spocie, wsparcie. Co to jest za medal? A, Spartanin. Wynik drużynowy, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Przełęcz, tym razem losowanie na ósemki. No to w sumie były trzy scenariusze. Jeden na szóstki, jeden na dyszki, teraz na ósemki. Ciekawe. Spróbuję wykorzystać D P M tego pojazdu i pojadę tutaj na kwadrat K trzy, w ten taki krzaczek, z którego można strzelać tutaj bez spota. I zobaczymy, co uda się tutaj wykombinować. Ja tym czołgiem nie grałem jakoś zbyt dużo, to jest chyba moja czternasta bitwa tym pojazdem. Czy ja powiedziałem dwa razy pojazdem, czy nie? Bo już sam nie wiem. No w każdym razie nie grałem zbyt dużo tym czołgiem, a wydaje się on naprawdę bardzo przyjemny. O, mam teraz idealną sytuację do tego, żeby załadować sobie hajeki i do takiego L C jeden strzelić sobie z hajeka za trzysta osiemnaście. Drugi hajeczek i L C jeden w garażu. Piękna sprawa. Piękna sprawa. Nie chcę teraz się tutaj wychylać, bo mam spota. Widzę, że Burask tam jest. To nie mogę tam na razie podjechać. Wrócę sobie to drzewko. Ojeju. Znowu przewróciłem drzewko nie w tę stronę. <laughs> Jak mówię, kurczę, z której strony powinienem tutaj strzelić? Z prawej czy z lewej?
Z prawej, z prawej. Okej. Tutaj nie ma nikogo na kwadracie J jeden, J dwa, więc podjadę na półkę i z tej półki mam bicie na te czołgi na kwadracie D siedem. Próbuję to jakoś wykorzystać. Trzeba tutaj podjechać, o tak jak teraz. O właśnie, mam rysowanie na siedemset trzy dwa. Dostał w bok wieży. Ajajaj. A, trafiłem w te sto trzy. A to ciekawe. Dobra, odbiłem się niestety. Mam bicie na I S A pięć. Okej, dostał. Mam teraz załadowane hity, bo te hity raczej przebiją te czołgi. A za P C R-ów mógłbym mieć mały problem. Ajajaj, tylko najpierw trzeba trafić. To jest w sumie największy problem. Okej, muszę pomóc moim sojusznikom tutaj na tej flance. I S sześć, W Z tutaj jest. W drugą stronę raczej wygramy. Aha, te trzydzieści cztery trzy tutaj jedzie mega agresywnie. No muszę tutaj pomóc, muszę, muszę. Jest W Z. Ajaj, nie chowaj się. I S sześć? Co on robi? Kurczę, my to chyba przegramy. Chyba przegramy tę flankę. Mam takie wrażenie. Muszę się wycofać i użyć tego krzaka, o którym wam mówiłem przed chwilą. A jest on dokładnie tutaj w tym miejscu. I S sześć jedzie. Dobra. Ja teraz spota nie mam. Nie wiem, czy da mi się rozwalić tego I S A sześć. Dobra, mam dolną płytę. Przebiłem. Aha, dostałem spota po strzale. To jest dopiero ciekawe. Miałem tutaj podwójny krzak, a i tak dostałem spota, nie wiem jakim cudem. Czasami tego nie rozumiem, czasami to działa, czasami nie. Może dlatego, że nie miałem przewróconego tego. Aha, bo to drzewko jest przewrócone. Okej, dobra, ma to sens. Jakby to drzewko było przewrócone w tę stronę, to nie dostałbym spota po strzale, ale że jest przewrócone w złą stronę, no to dostałem spota. O kurde. Okej. No troszkę się rozlałem, nie będę ukrywać. Nawet troszkę bardzo. Nie mogę tak tutaj ryzykować. Muszę poczekać, aż moi sojusznicy tutaj podjadą. Oho, jest te trzydzieści cztery trzy. Nie mam bicia na tego gracza. Cofnij się tym patriotem. I S sześć teraz wyjedzie bokiem. Dobra, udało mi się go rozwalić. Możemy teraz chyba spuszować tę flankę. Ale kurczę, mam mało damage'a, tylko tysiąc dziewięćset i to już jest koniec bitwy niestety. T trzydzieści cztery trzy w garażu, okej. Ale słaba bitwa. Naprawdę bardzo słaba. O, jest Su sto trzydzieści P M. Dobra, dostał scheczkę za trzysta dwanaście.
To trzysta czterdzieści siedem. Piękna sprawa te hajki, naprawdę. Aha, Su strzelił. Su strzeliło? Strzelił. Chyba strzeliło. Suka D. O, tak można powiedzieć. Aj, tylko za sto czterdzieści dziewięć. Kurczę, mała wartość, naprawdę bardzo mała wartość uszkodzeń. Nie wiem, czy uda mi się dojechać do Skorpiona. Prawdopodobnie nie, już tam widzę, że Lynx jedzie. I S U sto pięćdziesiąt dwa również. Kurczę, szkoda, naprawdę szkoda. Chociaż może mam teraz hajeczki zładowane. Nie, nie dojadę. A może Arta? O, udało mi się rozwalić Artę. dwa tysiące dziewięćset trzydzieści cztery. No, może być, może być. Ostatnia bitwa również zakończona zwycięstwem. dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. Wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. sto procent zwycięstw, trzy tysiące pięćset czterdzieści osiem uszkodzeń, dziewięćset asysty i tysiąc osiemset średniego expa. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!